Na taki mój znak będę prosić Was o ciszę i o to, żebyście nie ruszali chustą, czyli tak jak teraz, dobra? No to jeszcze raz. Mocno chustą. No pięknie.
Mamy takie same kolory.
Słuchajcie, w takim, no brawo.
Nie wchodzimy!
Karol, ale nie wchodzimy.
Tak, na razie nie wchodzimy.
Nie wchodzimy.
Mamy takie same kolory.
Żeby rozłożyć nasz cyrkowy namiot, podniesiemy wysoko ręce do góry. Wszyscy podnoszą wysoko ręce do góry. A teraz na dół.
Jestem!
Na dół, tak? I tak zrobimy aż 3 razy. Jeszcze raz.
Marysiu, trzymaj.
Wysoko rączki do góry.
Jestem!
I na dół.
Jestem!
Tak? I jeszcze wysoko rączki do góry.
Jestem!
Wszyscy wstają, ja tylko poznałam dlatego, żeby być na waszej wysokości. <laughs> Tak? I na dół. A teraz troszkę szybciej.
Jestem!
Ale stoimy na nóżki.
Aga i Karolek.
Pawełek, do góry, hop. Agnieszka i Karolek, nie wchodzimy pod chustę, żeby nam się stworzył taki cyrkowy namiot na razie. Czyli tak. Jeszcze raz. Rączki do góry i na dół. I jeszcze raz. Do góry i na dół.
Jestem!
I do góry i na dół. Super. I zostaje, chusta nam zostaje na dole, a ja zapraszam, żebyście sobie na niej usiedli.
Jestem! Jestem! Ja na swoim kolorze.
Może być na swoim kolorze, może być też na innym, na tym pomarańczowym albo czerwonym.
Siadaj, Magda, na chustę.
Albo można ściągnąć
Można ściągnąć buty,
Majeczka, siadaj. Siadaj, Maja.
Ja na pomarańczowy też.
ale nie trzeba. Słuchajcie, zapraszam buzią do mnie, buzią do mnie.
Macia. Tak.
Musimy się nauczyć jednej bardzo ważnej rzeczy, która będzie nam niezbędna do zabawy w cyrk na niby.
Karol.
Wiecie to, jaka to jest rzecz? To są oklaski.
Nie jestem kolorem.
Umiecie robić oklaski?
Ja tak.
Ale to muszą być takie duże oklaski, głośne. Brawo! A kiedy się robi oklaski? Z jakiej okazji? Dla kogo?
Moje jest rodki tak
No? O. Dobrze.
są urodziny.
Jak są na przykład urodziny, robi się oklaski. Kiedy jeszcze się robi oklaski?
O, jak na przykład
Na święta się robi oklaski.
mama.
Kiedy jeszcze? Kiedy się robi oklaski jeszcze?
Mama.
Robi się też oklaski wtedy, Filip, dobrze pamiętam, tak? <laughs> Robi się też oklaski wtedy, kiedy na przykład ktoś występuje i mu bardzo ładnie to wyszło, tak?
Karol, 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 proszę usiąść na chustce.
Tak? Robi się wtedy też oklaski?
A mami, mama. Nie robi!
Na przykład jak aktor występuje albo cyrkowiec, my będziemy wtedy też używać oklasku, czyli poznamy naszą grupę cyrkową, a potem nagrodzimy ich oklaskami, dobra?
Maja.
Pi, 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 pi,
I pierwszą naszą grupą cyrkową będą żonglerzy.
Karol.
Wiecie, co robią żonglerzy?
Żonglują.
Żonglują. I my też sobie pożonglujemy piłeczkami. Wstaniemy sobie teraz jeszcze raz naokoło chusty i
Ja nie umiem żonglować.
ale będziemy się tak żonglować na niby.
Żongluj, trzymamy chustę, zejść.
To.
Ale nie.
Będzie to bardzo proste, ale słuchajcie, żeby podnieść chustę, wszyscy najpierw muszą z chusty zejść, tak? Czyli poczekamy, aż wszyscy z chusty zejdą, tak? O, i teraz możemy podnieść chustę. Super.
Ale nie.
Słuchajcie, mam... O, weź tutaj jeszcze chwyć, tak? Widzisz? Brawo. Mam tutaj dla Was kolorowe piłeczki.
Karolinka, weź.
Naszym zadaniem będzie...
Karolinka. Tutaj na jedno, a Maja to drugie, dobra?
Musisz trzymać chustę, wiesz?
Szuka, nie
Zaraz potem będziemy wrzucać piłeczki. Na razie trzymamy chustę.
Pa.
Naszym zadaniem będzie tak żonglować piłeczkami, żeby podfruwały tam prawie pod lampę, ale żeby nam nie spadły z chusty.
Kubuś, cofnij się. Świetnie. No już, wstań sobie.
Dobra? Czyli tak, ani do dziurki nie wpadły, ani nie wypadły za chustę.
Do dziurki. Ja tu. Tak.
Dobra? Czyli delikatnie. Na razie ja wrzucę te piłeczki.
Wszystkie?
Wszystkie wrzucę. I słuchajcie, jeżeli jakaś nam piłeczka wypadnie poza chustę, to nie biegniemy po nią.
Tak.
Niech ona tam zostanie, dobrze? Albo wpadnie do dziurki.
Dobrze.
Naszym zadaniem jest teraz pobawić się w żonglerów i żonglować jak największą ilością piłeczek. Jesteście gotowi?
Tak, tak.
No to uwaga, uwaga, żonglujemy. Ale tak, żeby nam nie wypadły, tak?
To ty się wejdzie.
No brawo! Pięknie żonglujecie. Nawet można jeszcze piłeczkami wyżej, tak?
Maja, nie, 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 Maja, nie zbieramy. Nie zbieramy piłeczek.
Nie zbieramy piłeczek. Jak wypadną nam, to nic, to się nic nie stało.
Dwie.
Jeszcze damy radę mocniej żonglować. Super! Jesteście wspaniałymi żonglerami.
Jedna.
Spróbujcie jeszcze mocniej, co? Ojej! Brawo! Nie zbieramy piłeczek. O, i zostały nam teraz dwie, tak? Słuchajcie, żonglerzy nie tylko muszą mieć dużo siły, ale muszą mieć też taką dużą precyzję. A precyzja to jest coś takiego, co nam pomoże, ale taka była nasza umowa. Aha. Co nam pomoże wrzucić te dwie ostatnie piłeczki, wturlikać do dziurki. Spróbujemy? Dwie tylko, nie zbieramy, nie zbieramy, nie zbieramy. Aha. O, już jedna nam wpadła, brawo.
Jest.
I jeszcze jedna, spróbujemy.
Karolinko, nie, nie, nie trzeba Znowu masz, co robimy piłeczek?
Spróbujemy ją wturlikać tam.
Zobacz, tak, żeby nie spadła.
Już jedna nam się udała.
Trzymaj.
Jesteście wspaniałymi żonglerami. A jedna by nam chciała uciec drugą stroną.
Żeby uciec.
Chciała uciec, ale my ją zaraz
Ale za to. A za to.
Nie, Karolinko, nie zbieramy piłeczek.
wturlikamy, zaraz ją wturlikamy do dziurki, tak?
Nie, ona ma tam wpaść, wiesz?
Spróbujemy?
No.
Jest już bardzo, bardzo blisko.
Hugo, do góry, do góry.
O, troszkę jej pomożemy, tak?
Ale Maciuś, wstajemy, bo to ja też.
Mhm.
A tutaj trzeba jedno.
No brawo! Słuchajcie, odkładamy chustę na ziemię. Na razie nie zbieramy żadnych piłeczek. I należą się wszystkim żonglerom duże brawa. Wszystkim żonglerom należą się duże brawa.
Wszyscy wiemy.